Wyobraźcie sobie taką scenkę. Trwa sprzedaż miejskiego klubu i potencjalny zainteresowany przychodzi do ratusza.
Dzień dobry, ja chciałbym kupić klub, reprezentuję taką grupę inwestorów. Mamy dużo pieniędzy, fajne chłopaki jesteśmy.
No dobrze, a kto jest w tej grupie inwestorów?
Nie powiem, to nasza tajemnica.
Okej, świetnie. No to będzie 100 tysięcy złotych, ale w zamian my damy panu 2 miliony 300. Oczywiście nie jednorazowo, tylko przez 5 lat, więc razem będzie ponad 10 milionów. No, deal ubity, interesy z panem to czysta przyjemność.
Brzmi abstrakcyjnie? No brzmi. Ale to polska piłka i coś takiego rzeczywiście wydarzyło się w Ekstraklasie. Zapraszam na tajemniczy odcinek Patoligi o tajemniczych ludziach. Ten film to taki tutorial, który pokazuje, jak nie sprzedawać miejskiego klubu. Jego bohaterem jest Korona Kielce. Co do zasady, trzeba się cieszyć, kiedy miejski klub, zwłaszcza kiedy jest to miejski klub z problemami, znajduje prywatnego właściciela. A Korona Kielce, tak się składa, raczej jest klubem z problemami. Nie bez powodu umieściłem ją na 8. miejscu w rankingu najbardziej patologicznych miejskich klubów w 2024 roku. Ale czy to oznacza, że ze zmiany właściciela z miejskiego na prywatnego musimy cieszyć się zawsze i wszędzie, nie zważając na żadne okoliczności? No nie. Powiem zajebiście odkrywcze zdanie. Sprzedaż klubu piłkarskiego to nie jest taka sama sprzedaż jak nieruchomości, samochodu czy kanapy, bo klub to nie jest produkt, klub to nie jest towar, klub to jest jakieś dobro społeczne i jeżeli sprzedamy komuś samochód, nawet taki samochód, do którego jesteśmy mega przywiązani, jeździliśmy nim 10 lat i kochamy go, jakby był członkiem rodziny, to generalnie wszystko nam jedno, kto tym samochodem będzie jeździł. I jeśli sprzedamy go komuś, kto tego auta nie szanuje i zatrze silnik w pół roku, no to nie jest tak, że będziemy jechać do niego i siłą mu ten samochód odbierać, mówiąc, że ty nie potrafisz się nim zajmować, to auto wraca do nas. Ale z klubem piłkarskim jest inaczej, bo gdy miasto sprzedaje klub, to generalnie chce go oddać w ręce kogoś, kto zapewni temu klubowi rozwój. A więc nie wystarczy znaleźć kogokolwiek. Ta osoba czy te osoby muszą być wiarygodne. Musimy mieć pewność co do tego, że mają pieniądze. Pewność co do tego, że mają czyste intencje. Pewność co do tego, że mają ciekawy pomysł, który zapewni klubowi rozwój, a nie szybki zjazd w kierunku pierwszej, drugiej czy trzeciej ligi. No bo nie po to zbudowaliśmy jakąś markę, nie po to władowaliśmy w nią wiele pieniędzy, nie po to też postawiliśmy stadion za grube miliony, żeby przyszedł teraz jakiś hochsztapler i z dobrze zorganizowanego klubu zrobił jakieś pośmiewisko na skalę całego kraju. To wszystko jest, mam nadzieję, jasne.
Dlatego kiedy już decydujemy się na sprzedaż klubu, to wydaje mi się, że przynajmniej, przynajmniej powinniśmy wiedzieć, komu ten klub sprzedajemy. To takie, umówmy się, minimum. No i właśnie, w Kielcach niby znaleźli nowego właściciela, ale nie wiedzą, kto nim jest. Koronę ma przejąć jakaś tajemnicza grupa nieznanych inwestorów, którzy z jakiegoś powodu nie chcą się ujawniać. Taki padł warunek podczas negocjacji. My chcemy pozostać anonimowi. No sorry, nie komunikujcie, kim jesteśmy. Ich twarzą ma być Mariusz Siewierski, czyli postać w miarę rozpoznawalna, także w środowisku piłkarskim. Pracował w przeszłości z agentem Cezarym Kucharskim, pomagał medialnie Robertowi Lewandowskiemu czy Agnieszce Radwańskiej. Ma w CV wysokie stanowiska w takich firmach jak Hop, Bakalland, Hortex, Pepsi czy Mars. Ów człowiek nie jest żadnym krzakiem, ale to tylko twarz projektu. Tak przynajmniej padło na konferencji prasowej, że Siewierski jest twarzą projektu. Twarzą projektu, za którą stoją inwestorzy, ale ich tożsamości nie poznaliśmy i nie poznamy. Pamiętacie odcinek Patoligi o panu w dżinsowej kurtce, który pojawił się na konferencji prasowej Korony Kielce? Nagrałem go dosłownie miesiąc temu. Jeżeli nie widzieliście, to serdecznie polecam, bo to jedna z najdziwniejszych akcji w historii, w najnowszej historii polskiej piłki. I kiedy go nagrywałem, to byłem pewien, że wyciągam z szafy jakiegoś trupa, który jest reliktem przeszłości, który jest ciekawostką ze starych czasów, która już nigdy się nie powtórzy. Okazuje się jednak, że dżinsem w Kielcach pachnie do dzisiaj.
Proszę jeszcze raz o wyrozumiałość i występuję tutaj bezimiennie na razie.
Ta konferencja prasowa, na którą przyszedł pan Siewierski, a obok niego siedziała pani Agata Wojda, czyli prezydentka Kielc, no była śmieszno straszna. Ten człowiek nie potrafił powiedzieć, kim są jego partnerzy biznesowi, ale za to na przykład pozdrowił rodzinę Rafała Zawieruchy.
Z tego miejsca pozdrawiam też swojego kolegę serdecznego Zawieruchę, jego brata i całą rodzinę, wspaniałą rodzinę, z którą miałem okazję poznać ich na weselu. Właśnie tu kolegi. Też będzie zaskoczony, że z tego miejsca go pozdrawiam, bo nic nie wie o tym, że tu jestem.
Potrafił też opowiedzieć o kieleckim tukanie, który się zauroczył w latach 90.
Pamiętam, że nawet tutaj w tym Hotel Exbud się nazywał, był taki tukan. Takich tukanów były dwa na świecie. Jeden w San Francisco, drugi w Kielcach, więc właśnie to też było coś, co kojarzyło mi się z Kielcami.
No ale o tej najważniejszej kwestii, czyli kto tak właściwie przejmuje koronę, no o tej jakoś tak powiedzieć nie potrafił. No a przecież ta konferencja prasowa miała w jakiś sposób zbudować jego wiarygodność, przedstawić jego osobę kibicom, miejskim politykom, całej Polsce w zasadzie. Podczas takiej konferencji prasowej musisz być transparentny i musisz zaprezentować się jak osoba, która nie ma nic do ukrycia i której intencje są czyste i która nie ma żadnych dziwnych powiązań.
No a Mariusz Siewierski tego zrobić nie potrafił.
To jest taki projekt, który nawet nazwaliśmy Korona Management, ponieważ to nie jest jedna osoba, która będzie właścicielem Korony, tylko to będzie właśnie spółka, która będzie jednym z takich może pierwszych nawet projektów, gdzie będzie rozproszony ten akcjonariat ludzi z dużym doświadczeniem w wielu obszarach finansów, sportu, przedsiębiorcy, którzy osiągnęli sukces w swoich biznesach prywatnych.
Dziennikarze oczywiście zaczęli drążyć, głównie Damian Wysocki i Mateusz Żelazny. No bo jak to? Przychodzi gość, mówi, że kupuje nasz klub z kolegami, ale nie mówi, co to za koledzy, no coś tu się nie klei.
Panie Mariuszu, do pana mam pytanie, bo bardzo długa wypowiedź, ale tak jakby bez najważniejszego konkretu, bo słyszymy o grupie inwestorów i czy możemy poznać szczegóły, kto to jest, jakie są gwarancje finansowe, czy jednak dzisiaj nazwisk nie uzyskamy?
Dzisiaj na pewno Państwo nie otrzymacie tych nazwisk. Niektórzy nie będą się ujawniać w ogóle w tym procesie swoich nazwisk, bo mają swoje ku temu powody. Mają swoje biznesy, mają swoje projekty, supportują sport, supportują szczególnie piłkę nożną, chcą być w projekcie, natomiast umówiliśmy się tak, że ci, którzy będą chcieli o tym projekcie mówić, to będą mówili sami. Natomiast na dzisiaj nie mam takich pełnomocnictw, żeby się wypowiadać w imieniu tych, którzy są w tym projekcie.
Bo ja nie rozumiem, czy to jest jakiś wstyd, że się inwestuje w Koronę. Dlaczego te osoby nie chcą być, żeby się ujawnić, że to one będą wykładać pieniądze?
Absolutnie, absolutnie. Nie, to
Jak pan rozumie, to też w jakiś sposób pewne niedopowiedzenia i pewne spekulacje rodzi.
zostawmy. Tak. Oczywiście. Dobór tych inwestorów też nie był przypadkowy, więc myślę, że mogę gwarantować za te osoby, które są w projekcie.
No nie wiem, może ja za dużo wymagam, może mam jakieś nierealistyczne oczekiwania względem polskiej piłki, ale jakoś tak wolałbym wiedzieć, przynajmniej to, kto jest właścicielem danego klubu. Imię i nazwisko, nic więcej. Sami byśmy już później sobie zweryfikowali, jaka jest ta osoba, jakie są jej biznesy, czy ona jest wiarygodna, czy osiągnęła sukces w biznesie i tak dalej, i tak dalej. Nie mam generalnie wrażenia, że prosząc o imiona i nazwiska, proszę o za dużo. No bo o co tutaj chodzi? Dlaczego ktoś kupuje klub i nie chce powiedzieć, jak się nazywa? No, po co miałbyś się ukrywać? Słyszę z miasta, że być może ci inwestorzy obawiali się, że staną się obiektem politycznej walki. No ale to na Boga. Jeżeli się czegoś takiego obawiasz, no to po prostu nie kupuj miejskiego klubu, no bo to jest wpisane w koszta. Tak po prostu się prawdopodobnie wydarzy, a nawet jeżeli się wydarzy, no to przecież możesz zbudować taką narrację, że wszyscy raczej będą się cieszyć, że przychodzi ktoś, kto ratuje klub, bo Korona zmierzała do trudnej sytuacji finansowej. I kto wykłada swoje pieniądze, żeby ten ekstraklasowy sen trwał dalej. Jeżeli chodzi o inne polskie kluby, to generalnie wiemy, kto za nimi stoi. Może w odróżnieniu od Lechii Gdańsk. To akurat jest taki wyjątek. Wiemy, że stoi za nią jakiś fundusz ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, ale nie wiemy, kto z kolei stoi za tym funduszem, poza tym liderem, twarzą projektu Paolo Urferem. No i czy to sprawia, że o Lechii Gdańsk myślimy cieplej? No nie, raczej te znaki zapytania, które już są nad Lechią, są przez to jeszcze bardziej spotęgowane. Formalnie Koronę ma przejąć nowa spółka, Korona Management. Spółka została zarejestrowana 10 lutego 2025 roku. Jej kapitał to 5000 złotych. Jej siedziba to dobre, Aleja Jana Pawła II 27 w Warszawie, czyli niby centrum stolicy naszego kraju, ale w rzeczywistości jest to wirtualne biuro, które każdy może sobie wykupić za kilkaset złotych. No, budzi to generalnie wątpliwości. Ale dobra, ja, kibice, obserwatorzy, my wszyscy możemy nie mieć tak tajemnej wiedzy. Problem jednak w tym, że wiedzy o tym, kto przejmuje Koronę, nie ma nawet szeroko pojęte miasto. Tryb sprzedaży wygląda następująco. Pani prezydent Agata Wojda utworzyła czteroosobowy komitet, który prowadził negocjacje z różnymi podmiotami. Ona sama też do tego komitetu oczywiście należała. No i ten komitet dogadał się z Siewierskim i z jego tajemniczymi partnerami. Natomiast, żeby doszło do transakcji, zgodę muszą wyrazić radni. Jeżeli oni zdecydują, tak, sprzedajemy, no to transakcja zostanie dopięta. A jeżeli stwierdzą, nie, wstrzymujemy ten deal, no to ten deal zostanie wstrzymany. Czyli de facto tutaj radni decydują o wszystkim. Tylko że ci radni, no też nie wiedzą, komu Korona ma być sprzedana.
No to już decydują, zadecydują radni.
Znaczy wiecie Państwo, jaki.
Ja tu jestem niekompetentny w tym, żeby stawiać Radzie jakieś warunki, czy nie, to radni będą musieli zadecydować, czy dadzą tą zgodę, czy nie, natomiast
To inaczej, czy radni będą mieli tą wiedzę?
nie.
Czyli kładę na ciebie ciężar odpowiedzialności za transakcję. To ty podejmujesz decyzję. Jak stwierdzisz, że idziemy w lewo, to pójdziemy w lewo. Jak stwierdzisz, że pójdziemy w prawo, to pójdziemy w prawo. Tylko nie zdradzam ci podstawowych szczegółów o tej transakcji. No to jak ty masz zadecydować? Skąd ty masz wiedzieć, czy warto oddawać spółkę w ręce podmiotu, którego nie jesteś w stanie nawet zweryfikować, którego nie znasz de facto? Możesz sobie zgooglować Mariusza Siewierskiego i zobaczysz, że okej, to jest akurat wiarygodna postać, no ale kto za nim stoi? Patrzysz na spółkę Korona Management, która dopiero co powstała, no i no ona niczego ci nie wyjaśnia. Swoją drogą to też jest ciekawe, że dzień przed zaplanowaną sesją Rady Miasta, na której finalnie nie głosowano o losie Korony, bo radni się oburzyli i Wymogli na pani prezydent przełożenie terminu głosowania na jakiś inny dzień. Dzień przed tą sesją Rady Miasta radni dostali
20-stronicowy dokument.
nie 20-stronicowy, a 170-stronicowy dokument, na którym jest treść uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie akcji spółki. Czyli taki radny, pracując też zarobkowo, bo mało kto jest radnym na pełny etat, miał dzień na to, żeby przestudiować 170 stron skomplikowanego dokumentu i stwierdzić, czy jest w stanie się pod nim podpisać, nie mając w tym dokumencie tak podstawowej informacji jak to, kto właściwie będzie właścicielem Korony, jeśli on podniesie rękę na sesji Rady Miasta i stwierdzi, tak, jestem za. No, chyba nie tak się to powinno odbywać. Swoją drogą, ten draft uchwały jest publiczny i to w sumie bardzo ciekawe zobaczyć, jak wygląda tego typu dokument. Mamy tam na przykład taką grafikę informującą, że wyceny akcji dokonała Kancelaria Doradców Contendo Krzysztof Olszewski. No, zapachniało PowerPointem i to takim z lat 2003. Firma ta, to jest ciekawe, dokonała dwóch wycen akcji spółki, dobierając do tego dwie metody badawcze. Pierwsza to metoda majątkowa skorygowanych aktywów netto, a druga to metoda Schnettlera. Nie będziemy wchodzić w niuanse. W każdym razie pierwsza metoda wykazała, że Korona Kielce jest warta minus 5 milionów 500 tysięcy złotych, a druga metoda pokazała, że jest warta minus 12 milionów 400 tysięcy. Także ja w tym miejscu śmiałem się z Sandecji Nowy Sącz, że jest warta 671 zł, ale chciałbym Sandecję serdecznie przeprosić. Sandecja jest warta całkiem dużo przy tym, ile jest warta Korona Kielce. Jak to możliwe, że tak to wyceniono? Szczerze mówiąc nie wiem. No bo to nie jest tak, że Korona jest zadłużonym klubem. Dopiero co miasto umorzyło 8 milionów długu. Są oczywiście jeszcze zobowiązania, ale no nie są one duże. Nie są na pewno większe niż 5 milionów. Wycena ta bierze się z tego, że no Korona ma dużo bieżących zobowiązań, czyli musi opłacać kontrakty i tak dalej, i tak dalej, a aktualnie w klubie nie ma pieniędzy. Więc no, przejmując klub dzisiaj, no w zasadzie od razu musisz zasypywać jakieś dziury. Tak czy inaczej wygląda to komicznie, no i trudno o inny wniosek niż ten, że ta wycena akcji jest po prostu dziwna. W dokumencie mamy też szczegóły sytuacji finansowej Korony z ostatnich lat, no i na przestrzeni ostatnich 4,5 roku klub ten wygenerował 25 milionów straty, a łączna skumulowana strata, jaką wygenerował klub od początku powstania spółki akcyjnej, to 113 milionów złotych. 113 milionów złotych, które oczywiście trzeba było jakoś zasypać, w dużej mierze, w przeważającej mierze z kieszeni kieleckich podatników. W dokumencie znajduje się taka adnotacja, że prawdopodobnie <laughs> zachodzi konieczność złożenia przez zarząd wniosku o ogłoszenie upadłości spółki.
W takiej wycenie został też opisany dosłownie każdy przedmiot, jaki posiada spółka, czyli każde krzesło, każde biurko, każdy fotel, zegar, który wisi na ścianie. To wszystko jest uwzględnione w dokumencie, że wchodzi w skład majątku, jakim dysponuje Korona. A żeby oszacować wartość piłkarzy, firma badawcza korzystała z portalu Transfermarkt. No, dosłownie tak, bo się nawet na ten portal powołuje. A więc anonimowa spółka, za którą stoją anonimowi ludzie, kupuje klub. A może w zasadzie tych anonimowych ludzi nie ma? Może to wszystko jest jakiś szwindel. Skąd my to mamy wiedzieć? No, jest tyle znaków zapytania, że to zupełnie naturalne, że w tej sytuacji kibice kreślą różne negatywne scenariusze. Zasięgnąłem języka i co ciekawe, na zamkniętym spotkaniu radnych z panią prezydent, radni, no oczywiście była tam bardzo gorąca atmosfera i wiele pytań i niewiele odpowiedzi, wiele ataków i wiele emocji. Radni zadali pani prezydent fundamentalne pytanie. Okej, my nie wiemy, kto ma zostać tym właścicielem Korony, ale czy przynajmniej pani to wie? Czy przynajmniej pani siadła z tymi ludźmi do stołu, poznała ich pani, sprawdziła, zweryfikowała? Na co Agata Wojda odpowiedziała: ja też nie wiem, kto przejmie Koronę. To wszystko jest szokujące, przynajmniej dla mnie, ale jeszcze bardziej szokujące jest, kiedy do tej całej historii dodamy fakt, na jakich warunkach jest w zasadzie przejmowana Korona. Mariusz Siewierski i jego tajemniczy koledzy wydali na klub 100 tysięcy złotych. Tyle zapłacą do miasta, żeby odkupić 99% jego udziałów. Jednocześnie miasto zobowiązuje się, że do 2030 roku będzie wypłacać Koronie Kielce 2 miliony złotych w ramach zapłaty za promocję miasta poprzez sport. Tak jakby gdyby nie te pieniądze, to Kielce nie byłyby promowane przez Koronę, bo na pewno nikt by nie wiedział, że Korona gra w Kielcach. I 300 tysięcy złotych na prowadzenie akademii. No przecież to jest złoty biznes. 2 miliony 300 tysięcy złotych. Tyle dostaniesz jeszcze w tym roku za to, że wyłożysz 100 tysięcy złotych i dostaniesz do dyspozycji cały klub. To tak jakbym sprzedał ci samochód za 1000 złotych, ale dorzucił 20 tysięcy na to, żebyś go naprawił i żebyś miał na paliwo. No ja wiem, że powiedziałem, że sprzedaż klubu to nie jest sprzedaż samochodu, więc nie należy patrzeć na to w tak zero-jedynkowy sposób. Natomiast i tak ten deal jest po prostu mega opłacalny z perspektywy przyszłego właściciela. Zwłaszcza jeśli dodamy do tego transzę z Canal Plus, umowy, jakie Korona ma już podpisane ze sponsorami, To, że w klubie jest wielu młodzieżowców, więc można ich potencjalnie posprzedawać i tak dalej, i tak dalej. No nie można patrzeć na to, że wartość Korony to minus 5 milionów, bo faktycznie jest ona dużo wyższa, nawet jeżeli trzeba coś na start wpompować. Bo jedynym zabezpieczeniem dla Korony jest to, że ten nowy inwestor zgodził się na to, że wpompuje do końca sezonu w klub 6 milionów złotych. I to jest wpisane w umowę. Natomiast no, to nie jest dla tego inwestora żaden koszt, no bo on wpompuje te pieniądze w swój klub. On przełoży wtedy pieniądze z jednego swojego portfela do drugiego swojego portfela. Nie odda tych pieniędzy miastu, więc no tutaj z perspektywy miasta wydaje się, że to jest naprawdę słaby deal. Można też wczuć się właśnie w perspektywę ratusza, bo być może dla niego no po prostu lepiej jest płacić rocznie pewne 2 miliony 300 tysięcy, niż co roku dowiadywać się, że a teraz trzeba dołożyć 5 milionów, a teraz trzeba dołożyć 7 milionów, a teraz to może by 9 się przydało i mieć co chwilę wokół tego awanturę. No i pamiętajmy, że to i tak lepszy układ mimo wszystko niż we wspomnianej już w tym odcinku Sandecji Nowy Sącz, gdzie za 3000 złotych Zbigniew Szubryt miał nabyć akcję całego klubu i jednocześnie dostawać od miasta co roku 4 miliony w trzeciej lidze, a po awansie nawet 5 albo 6. A więc dobrze być inwestorem w polskiej piłce. Kupujesz coś za 100 tysięcy złotych, dostajesz w zamian na start 2 miliony 300 tysięcy, dostajesz transzę sponsorów i tak dalej, i tak dalej. I nawet nikt cię nie spyta, jak ty się właściwie nazywasz.